Cześć, witam moi widzowie, ja jestem Darfuś, ale to wiecie, nie? Oczywiście, każdy to wie. Mój sąsiad nawet to wie. Chciałbym dzisiaj wam przedstawić filmik, który nazywa się tak, jak się nazywa, bo nawet jak go powiem, to i tak będziecie o nim wiedzieć, bo tutaj na dole jest no, tak napisany. Idiotą nie jestem. <laughs> No tak, mam na myśli pięć, pięć nawyków rasowego Margonemczyka. I tak parę słów przed wstępem do tego filmu, to mogę powiedzieć tyle, że wpadłem na to przedwczoraj. Tak sobie zbierałem te pięć nawyków, wiecie, te pięć podpunktów i tak sobie myślałem, myślałem, no i sobie wymyśliłem te pięć. Oczywiście dupy one nie urywają, nie? Jak poranna kawa. Ale mam nadzieję, że, że to się przyjmie i, i będziecie tam lajkować te, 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 ten filmik, tak, oczywiście. Bo wiecie, jeżeli mnie szanujecie, to lajkujcie, bo ja sobie sam łapki daję w górę, bo ja siebie szanuję oczywiście. Także jeżeli mnie szanujecie, to możecie też to zrobić, nie obrażę się. Aczkolwiek jeżeli nie szanujecie, to zostawcie łapkę w dół i też będzie fajnie, też będę szczęśliwy, też nie będę narzekał. Także lecimy z tym tematem. No. Miłego oglądania. No to tak, pierwszy podpunkt na mojej liście oczywiście jest taki. Idziesz sobie przez jakąś lokację, na dwójeczkę, czy tam na Herosa, czy, czy, na, czy na Ekspowisko, to kurwa odświeżasz mapkę, mark mapę co dwie trzy sekundy. Czy to jest prawda? Jeżeli to jest prawda, łapka w górę, tak? A my lecimy z, kole- z kolejnym podpunkcikiem. Podpunkcik numer dwa, ludziska. Przed pracą, przed szkołą. To chyba jest oczywiste, że musisz wejść na Margonem, musisz zobaczyć, co się dzieje na klanie, musisz zobaczyć, jakie są <laughs> legi na aukcji. I jeżeli dnia nie rozpoczniesz od dobrej kawy, dobrze, yy, dobrze, chciałem powiedzieć dobrze zbitego szluga, ale nie każdy kręci, nie? Ten szlugi. Ja nie palę szlug, ale od mojej mamy to tak, tak mi się to przytoczyło w głowie. To chyba to jest normalne, że, że nie zaczniesz dnia od Margonem, tak? Musisz, <laughs> musisz wejść na tę Margonem i zobaczyć, co się dzieje, bo będzie to cię prześladować przez cały dzień w szkole czy w pracy, dopó- dopóki nie wejdziesz. I myślę, że ten punkt należało uwzględnić, bo ja tak mam, bo jestem rasowym Margonemczykiem. Także lecimy z, nas- z następnym, następnym podpunkcikiem, kumple. Lecimy z podpunkcikiem numer trzy. A jest on taki. Jak jesteś w szkole, tak? Chodzisz do szkoły, siedząc na lekcji, notujesz po prostu notatkę, tak? No, <laughs> notujesz notatkę, notujesz lekcję, to co tam typiarka sobie mówi przy tablicy, tak? I masz nadzieję, że te wszystkie lata, te, te lata przegrane w Margonem wpły- jakoś wpłyną na twoją stuprocentową ortografię.
Ale orientujesz się, że jednak to, co piszesz w zeszycie, nie podkreśla się na czerwono. <laughs> Podpunkcik numer cztery. Numer cztery, tak. Wchodząc, wchodząc na nasze Margo, rozkładamy sobie ekwipunek po prostu. Coś tam chcemy po prostu zobaczyć, tak? Rozkładamy sobie ekwipunek. No i jeżeli jesteś... O, to się przyda. Jeżeli jesteś rasowym Margonemczykiem, tak? To nigdy się to nie kończy na jednorazowym rozłożeniu E Q. Z czasem, rozkładając jedno E Q za drugim, brniesz po prostu w dalsze, w dalsze marzenie yy, posiadania pro ekwipunku. Mam rację? Jeżeli mam, łapeczka w górę, a my lecimy z podpunktem numer pięć. Czekajcie, bo, bo się koszula się rozpięła sama. Muszę się zapiąć. Babkę zapina na wieży. Dobra, podpunkcik numer pięć, który jest oczywiście ostatni. Tak więc jest on taki. Jest loteria. Wy przed tą loterią, wy w, po, w poprzedniej loterii spłaciliście pożyczkę i obiecaliście sobie, kurwa, na grób Tchinkera, że nie weźmiecie już nigdy pożyczki, że nigdy się nie zadłużycie, nie dacie się ponieść tej fantazji tego zajebistego slota, który posiada loteria, tych błogosławieństw zajebistych. Ale co do czego przychodzi ten event, tak? I przez cały, cały bity tam, nie wiem, to chyba miesiąc trwa, nie cały, nie, nie cały miesiąc. Trzymacie się tej zasady, że ni chuja nie biorę, nie biorę, nie biorę żadnej pożyczki. Kupiłeś tam za, nie wiem, może za pejseta coś i ci nic, nic ci nie wyleciało. I zbliża się, zbliżają się ostatnie dni eventy i pod koniec tego eventu sobie twierdzisz, a chuj, co ja mam do stracenia? Biorę pożyczkę pięćdziesiąt S E, pizda, nic nie wygrywasz i perpetuum mobile. Ja oczywiście tak mam, co roku tak mam, co event tak mam. Teraz aktualnie mam pożyczkę wziętą na tysiąc osiemset S E, bo kupiłem sobie dwa zjebane kuferki, z których nic nie wylosowałem. Także jeżeli jesteś rasowym, jeżeli masz tak, to, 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 tak jak powiedziałem w tych pięciu podpunktach, to moim zdaniem, moim zdaniem oczywiście, jesteś rasowym Margonemczykiem. No, witam. Po krótkim cięciu, tak? Bo to było cięcie. Yy, chciałbym poinformować was, że to już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Nie. To już jest koniec po prostu yy, pięciu nawyków. I chciałbym jeszcze nad, w tym filmiku pokazać, co dostaję od mojego najlepszego przyjaciela przez Esz, nie, przez szy, przez, przez Esz, przez szy, nie przez ży, R Z, R Z.
I pozdrawiam, pozdrawiam cię, Don, Donator, Kacperku, mój kochany, Kacprze. Za, jak byłem mały, oglądałem ducha Kacperka, wiesz? Tak ogólnie. No i, i chciałbym wam pokazać, co on mi daje, co on ma dla mnie za prezent. Nie mam urodzin, co prawda urodziny już miałem trzy miesiące temu. Także policz sobie. Ale i tak ci nie wyjdzie dokładna data. Ale miesiąc chociaż. Także ja zrobię małe cięcie, bo muszę butować do niego. No, także widzimy, widzimy się po cięciu. Dobra, jesteśmy po cięciu. Musiałem zejść z, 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 z elitki. Tutaj jest mój przyjaciel, Kacperek, który ma dla mnie takie coś. Kocham cię bardzo mocno. No homo. Ale dziękuję ci bardzo. Jesteś wielki. Powiedział, stanę ci na aliasa. Poszedł na sześćdziesiąt chyba pięć albo siedem bić i takie coś zlotał, no. Normalnie żyć nie umierać. Dziękuję ci jeszcze raz i sam do, doskonale o tym wiesz, że, że się odwdzięczę. Kurde, chciałem ci całusa dać. Także łapeczka się należy za jego dobre serce. Oczywiście. Dla mnie, dla mnie też za, za mojego farta. Haha, klusek mnie prawie złapał. Dobra. To już jest koniec tego filmiku. Tak, to już jest koniec. Nie ma już nic. Będą łapki w górę. I, i, i będzie fajnie. Jeszcze logna na gąsa. I chciałbym na koniec powiedzieć tyle, że dziękuję za wszystkie subskrypcje, bo dochodzimy już do pół tysiaka, panowie i panie. czterysta siedemdziesiąt dwie subskrypcje mamy. Chciałbym dobić te pięćset teraz jakoś na dniach. No nie mogę robić live'ów, a każdy szanujący się youtuber, streamer wie, że y, streamowanie, tak, przynosi lepsze sukcesy w, po prostu y, w subskrypcjach. Jeżeli robisz to codziennie, to idzie, bo tam zaw-, zawsze ktoś z poleconych wejdzie, zawsze ktoś cię znajdzie na YouTubie, na polecanych transmisjach na żywo i to jakoś łatwiej złapać widzów. Ja tylko nagrywam takie, można powiedzieć, skromne, darfusiowe odcinki, na których no nie mam zbyt wielkiego zasięgu, ale jakoś was wyłapałem i jakoś was mam. Także dziękuję wam, że jesteście, że jakoś tam łapkujecie. Pomimo, że mogłoby być lepiej, tak? Bardzo, mogło, pewnie, że mogłoby być lepiej. Ale dziękuję wam. Piszcie koniecznie, czy taki typ takiego filmu wam się oczywiście podoba w komentarzach. Łapkujcie w dół, w górę, jakkolwiek chcecie. To jest wasza, wasza tylko i wyłącznie wola. Ja sobie ubieram legendę. Mamy podwójny dotyczek, jest super. Dzięki jeszcze raz, Kacperek. I po prostu nie przedłużając już tej końcówki, Chciałbym powiedzieć tyle, że jeżeli takie coś się przyjmie, no i będzie powiedzmy tam ponad y, trzydzieści łapek w górę, bo wiem, że jesteście w stanie takie coś zrobić. No kurde, jest czterdzieści, czterysta siedemdziesiąt subskrybentów, a ciężko naprawdę pod jakąkolwiek serią dobić jakieś łapki, ale w sumie pierwszy raz, to jest dopiero pierwszy filmik, w którym proszę e, o dobicie takiego czegoś. Chociaż w sumie w Minecrafcie pisałem, że kto może, tak? Mówiłem kto może, tak? Jeżeli by ktoś chciał taką serię, ale jeżeli chcecie takie jakieś z dupy ciekawostki, chuje muje, dzikie węże, to są akurat nawyki. Ciekawostki zaspoileruję. Tak już mam prawie przygotowane, mam trzy podpunkty, a chciałbym zrobić pięć. I nawet będą to fajne ciekawostki, takie też trochę w moim stylu, takie wiecie. Trochę beczka, trochę nie. Bo no większość jednak już jest powiedziana, a nie chciałbym powtarzać po prostu czegoś, co już ktoś kiedyś na filmie czy tam na forum margonemskim mówił po prostu, tak? Także czekam, czekam na, na waszą reakcję i powiem wam jeszcze tyle na koniec, że przy tym filmiku, ja już go półtora godziny prawie robię, bo jeszcze mieliśmy Herosów i Tytana. Tytana. Herosów mieliśmy i ten, i musiałem na, na ten, lecieć tu na kwiaty i w ogóle. Miałem duży problem ogólnie z nagraniem tego, bo nie mogłem się dzisiaj wysłowić normalnie, nie? Ta, takie, takie rzeczy szły i, i chyba to wrzucę na koniec. Tu za mną, zaraz po tym będzie po prostu powiedzmy takie coś za kulisami. Można się trochę pośmiać, ja sam to zaraz teraz obejrzę, jak będę montował i też się pośmieję i myślę, że można to wrzucić, bo czemu by nie, nie? Trzeba jakoś odstawać od tych wszystkich i, i być tym Darfusiem. No. No jo, dobra, ja idę sobie zrobić kawę, bo jest dziewiętnasta, piłem tylko jedną kawę. Pizzę sobie zjadłem, tak, bo miałem drugą z wczoraj. No i nie wiem, po co to mówię. Chuj z tym. Ja się z wami żegnam. Na razie cześć, serdeczna pompa. Grajcie w Margo, bo umrzecie. Halo, halo, cześć, siemanko. Ja jestem Darfuś i dzisiaj mamy do przedstawienia yy, pięć, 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 pięć. Cześć, siemanko, ja jestem Darfuś. Mamy dzisiaj sobie do nagrania jeden ciekawy filmik. Jeden ciekawy filmik, temat. Kurwa, co ja gadam? Ja pierdolę. Podpunkcik numer, numer dwa, nie wiem, czy było widać. Tutaj, o. Widać, dobra. Podpunkcik numer dwa to moim zdaniem jest taki, moim <laughs> zdaniem, ja pierdolę. Podpunkcik numer cztery to jest po prostu, to jest y, oczywiście dotyczące y, Mm, forum, nie forum. Kurwa mać. Podpunkcik numer pięć, koledzy. Yy, załóżmy, że jest, ew- jest event. Wiecie, zajebiści herosi, dużo, dużo osób gra, dużo pieniędzy się sypie. I jest zajebista loteria. Jest dużo zajebistych błogosławieństw, które kurwa wzbudzają u was po prostu mm, chęć do masowej masturbacji. <laughs> Ja pierdolę. Co ja gadam? Dobra. Jed- jednak będę mówił dalej. Bo już chciałem to przyciąć, przyciąć, wyłączyć, kurwa, delete kliknąć, ja pierdolę. Dobra. No i, no i, no i, i gówno, no.